Pora zaatakować Polskę.
Niemcy, co ty robisz?
Poddaj się.
Ok, tylko mnie zostaw.
Cena zrobić Z S R R. Czas pójść do Afryki. Na razie tyle wystarczy.
Egipt sojusz. Ok, tylko mnie zostaw. Ale jak ty?
Louis, słuchaj, zakładam teraz związek G P N i ty będziesz przywódcą P L.
Polska dołączasz. Około.
A ty Austrio.
Około. Jak nie ma Niemiec, to Dania wojna.
Spróbuj.
Ok.
Tylko na tyle cię stać.
Kurwa, teraz przesadziłaś. Od dziś jesteś moją marionetką.
Pora na zrobienie Polski za czasów tysiąc pięćset sześćdziesiąt.
Kurwa b.
No kurwa nareszcie.
No kurde, Prusy takie małe.
Jak Niemcy przywraca państwa, to ja też mogę.
Witaj. Witaj. Austrio, przywracamy Austro-Węgier.
Okej.
Wróciłem. Pora zaatakować Norwegię.
Co ty kurwa robisz?
Ej no czemu ja?
Bo takie gówno.
Atak Szwecji i o.
Około.
Nareszcie koniec z nimi. No U S A jak tam?
Git mega.
Nie ma jak z Węgrami oglądać se.
No git git.
Wygram z tobą Argentynę.
Nie, ja z tobą niemiecki.
Niemcy, co ty kurwa odwalasz? Polski ty też.
Uwaga Niemcy, zrzut za jeden.
Polska nie zdążyła. Polska żyjesz.
I Chiny chcą podbić Azję.